Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bracia i siostry, kolejna niedziela w życiu Kościoła i w naszym życiu codziennym, w naszym życiu, kiedy realizujemy powołanie chrześcijańskie, powołanie każdego z nas. Przeżywamy w tych dniach tajemnicę wszystkich świętych, tajemnicę odejścia do wieczności naszych bliskich zmarłych. I w tym kontekście słyszymy słowa Pana Jezusa, który dzisiaj bardzo ostro krytykuje faryzeuszów i uczonych w Piśmie. Mówi, że ci, którzy poznali doskonale prawo, przykazania Boże, nie potrafili tego zastosować w swoim sercu. Oto na zewnątrz bardzo ładnie wyglądali ze swoimi praktykami pobożnymi, duchowymi, ze swoim myśleniem, ale w sercu swoim daleko byli od Pana Boga. Po prostu ich serca były nieprzemienione, nienawrócone, były martwe. I dlatego zachowywali się tak, a nie inaczej. Krytykowali innych ludzi, poniżali, wykorzystywali ich, wynosili się i tak dalej, i tak dalej. Ta sytuacja opisywana przez Pana Jezusa jest też i możliwa w, w naszym życiu, bo my też często wiele rzeczy deklarujemy, a faktycznie w czynach tego nie realizujemy. Mamy być ludźmi praktykującymi wiarę, a nie jesteśmy blisko Pana Boga. W takich sytuacjach też często krytykujemy innych ludzi, chociażby ludzi Kościoła, którzy wymagają pewnych zachowań, a sami tego nie realizują. Nawet krytyka takich ludzi y, może spowodować niestety zarażenie się tym wirusem faryzeizmu, wirusem y, nieautentycznej pobożności. Pan nas zaprasza do tego, ażebyśmy dzisiaj spojrzeli w nasze serce i zobaczyli, ile w, w sercu jest dystansu od Pana Boga. Ile w nas jest dużej odległości od tego wszystkiego, co jest sercem Ewangelii. A Pan Jezus wzywa po prostu do tego, ażebyśmy Ojca, Boga Ojca nazwali naszym Ojcem, a Jezusa Chrystusa naszym Mistrzem i Panem. Wtedy wszystko się rozwiązuje. Wtedy nawet kiedy mówimy do papieża Ojcze Święty, a do księdza Ojcze, bo jest to możliwe, Nie będziemy ich traktowali jako, jako ludzi pyszałków, ale jako ludzi sługi Pana Jezusa. Dlatego też najważniejsze z tego, co dzisiaj Pan Jezus nam mówi, to jest pokora i uniżenie. Zniszczyć sobie egoizm, zniszczyć w sobie pychę, zniszczyć w sobie wynoszenie się nad ludzi, to jest przede wszystkim być człowiekiem pokornym, tak jak Jezus Chrystus, który przyszedł, ażeby y, służyć, nie po to, żeby mu służono. Niech każdy z nas, duchowny, biskup, zakonnik, każdy z nas, każdy z ludzi świeckich uzna właśnie to pierwsze prawo. Naśladować Jezusa Chrystusa w pokorze, nieść krzyż, upaść do nóg drugiego człowieka i służyć mu. To jest największa, największa, największe panowanie, największa władza. Amen.